Witamy na kanale Historie Życiowe. Miłego oglądania.
Kochanie, gdzie byłaś tak długo? Arnold zapytał swoją żonę, gdy wróciła do domu późno w nocy. Kochanie, proszę, nie przesłuchuj mnie. Carina była wyraźnie pijana. Mówiłem ci, że idę spotkać się z przyjaciółmi. Nie masz pojęcia, ile wiadomości mi przekazali. Lucy spodziewa się drugiego dziecka, Weronika właśnie wróciła z Europy, a Maria zostawiła Wacława i spotyka się z Patrykiem. Musisz go pamiętać. Pewnego dnia spotkałyśmy go na ulicy. Był wysoki, wysportowany. Zaproponował, że zabierze nas do kawiarni. Pamiętam, przytaknął Arnold. Ale to nie jest ważne. Interesuje mnie coś innego. Od kiedy zacząłeś mnie okłamywać? W jakim sensie? Carina zachwiała się i chwyciła ręką ścianę. Potem, z trudem łapiąc równowagę, zrobiła krok w stronę krzesła i prawie na nie wpadła. Nigdy cię nie okłamuję. Naprawdę? To może powiesz mi, skąd masz te wszystkie rzeczy? Nie przypominam sobie, żebym ci coś takiego kupował. Arnold wytrząsnął przed Cariną całe pudło kosmetyków, perfum i bibelotów. Hej, chodź. To Joy Jean Patou. Czy ty wiesz, ile one kosztują? Carina podniosła z podłogi złoty flakonik z pachnącym płynem i delikatnie postawiła go na szafce nocnej. Carina, ja się pytam, skąd to wszystko się wzięło? Co za różnica? Kobieta skrzywiła się. Czego ty słuchałaś? Powiedziałam ci tylko, że Weronika przyjechała z zagranicy i po prostu przywiozła mi je w prezencie. A całą resztę kupiłam sama. A może uważasz, że powinnam błagać cię o pieniądze na szminkę, tusz do rzęs albo bransoletkę? Carine, w ogóle nie podoba mi się twoje zachowanie. Zmieniłaś się nie do poznania. Powiedział Arnold. Dosyć tego, daj mi spokój, chcę spać. Pozwól mi wysłuchiwać twojego zrzędzenia jutro. Carina pomachała mu i z trudem podniosła się z miękkiego fotela. Czekaj, nie skończyłem. Wykrzyknął Arnold, ale Carina już kierowała się do sypialni, chwytając ręką za ościeżnicę drzwi. Arnold spojrzał za nią i nagle pomyślał, że ich wspólne życie z Cariną znalazło się w ślepym zaułku. Jak mógł przegapić moment, w którym wszystko się zmieniło? Chociaż czym tu się dziwić? Pracował bardzo ciężko, nieustannie podróżując między miastami, rozwiązując sprawy swojej firmy, a Carina była pozostawiona sama sobie.
Początkowo, gdy Arnold dopiero zaczynał prowadzić biznes, żona wspierała go, wieczorami spotykała się z nim na pysznej kolacji, gotowała mu gorącą kąpiel, pomagała mu się zrelaksować, wysłuchiwała wszystkich jego monologów. Teraz Arnold zapomniał, jak smakuje domowy posiłek i nie mógł sobie przypomnieć, kiedy ostatni raz jego żona próbowała go zadowolić w drobnych rzeczach, a nawet po prostu usiadła obok niego, aby pobyć razem przez chwilę. Arnold poczuł, jak w jego duszy wzbiera uraza i westchnął ciężko. Czy to naprawdę niemożliwe, by miłość trwała całe życie i przemijała z biegiem lat? Ale z jego strony tak nie było. Arnold kochał swoją żonę i nie zwracał uwagi na inne kobiety. Można więc było spróbować wszystko naprawić. Żyli razem od siedmiu lat i w tym czasie poznali biedę i dobrobyt, smutek i radość. Ale nigdy nie myśleli o zerwaniu, nawet jeśli było źle. A teraz powinni pomyśleć o dziecku. W tym roku Arnold skończył trzydzieści cztery lata, a Carina dwadzieścia dziewięć. Idealny wiek na narodziny dziecka. I wtedy mieliby prawdziwą rodzinę, do której powróciłoby szczęście. Arnold poszedł do kuchni i nalał sobie kawy, po czym długo siedział przy stole, wspominając swoje dawne życie. W towarzystwie swoich przyjaciół Arnold przez długi czas był jedynym kawalerem, a oni zawsze mu dokuczali. Kiedy się ożenisz, stary? Śmiali się. Najwyższy czas dołączyć do naszego klubu wiecznie niezadowolonych żonatych mężczyzn. Cóż, albo dołączyć do kasty uległych. W przeciwnym razie jesteś młody, niezamężny, nie jesteś nikomu zobowiązany. Nuda. Nie mamy nawet o czym rozmawiać. Arnold odparł ze śmiechem. Ożenię się, bracia, jak tylko spotkam tę jedyną. Ożenię się. Kiedy to będzie? Odpowiedzieli przyjaciele ze śmiechem. Jak tylko, tak natychmiast. Arnold żartował dalej, nie zdając sobie nawet sprawy, że los rzeczywiście czeka na niego za rogiem. Wychodząc z baru sportowego, w którym spotkał swoich przyjaciół, Arnold skręcił za róg, kierując się do swojego samochodu. Natychmiast wpadł na dziewczynę i to z taką siłą, że potknęła się i prawie upadła, ale Arnold zdołał ją podnieść. Dlaczego nie patrzysz, gdzie idziesz? Wykrzyknęła, patrząc z irytacją na złamany obcas swojego buta. I co ja mam teraz z tym zrobić?
Po pierwsze, Arnold uśmiechnął się pojednawczo, znajdźmy najbliższy sklep i kupmy ci nowe buty. Po drugie, zawiozę cię tam, gdzie trzeba. A po trzecie, przepraszam. Byłem naprawdę zamyślony i nie zauważyłem cię od razu. W porządku, nagle szybko uspokoił się nieznajomy. Zgoda. Ale kawę też mi wisisz. Niestety, mam teraz bardzo mało czasu, przeprosił ponownie Arnold. Ale wieczorem będę czekał na ciebie w restauracji, gdzie będę miał jeszcze jedną szansę, że mi wybaczysz. Nazywam się Arnold. A ja jestem Carina, powiedziała dziewczyna i uśmiechnęła się. Cóż, restauracja to restauracja. Tak się poznali. A sześć miesięcy później pobrali się. Od tego czasu minęło siedem lat i Arnold uważał, że wszystko jest w porządku. Pracował, utrzymując rodzinę, a Carina zajmowała się domem, tworzyła przytulne miejsce dla Arnolda i dawała mu szczęście. Tak przynajmniej było na początku. A teraz, z jakiegoś powodu, wszystko się zmieniło. Arnold westchnął, spojrzał na zegarek i odsunął kubek z niedopitą kawą. Powinien iść spać, kolejny ciężki dzień miał się dopiero zacząć. A żeby sprostać mu należycie, trzeba choć trochę odpocząć. A wtedy wszystko będzie dobrze. Uspokojony tymi myślami, Arnold poszedł do sypialni i położył się na swojej połowie łóżka. Zasypiając, wyciągnął rękę i przytulił żonę. Spała tak spokojnie, że nawet się nie poruszyła. Arnold uśmiechnął się. W końcu nie martwił się o nic. Carina jest blisko. Taka droga i kochana. I zawsze tak będzie. Rano Carina nie wstała, by odprowadzić męża do pracy. Przepraszam, czuję się bardzo źle, powiedziała żałosnym głosem. Arnold uśmiechnął się. Oczywiście, że tak. Nic dziwnego. Gdybyś tylko spojrzała na siebie wczoraj z zewnątrz. No, no, nie zaczynaj mi tu prawić morałów. Carina odwróciła się od męża, wygląda na to, że wczoraj przeprosiłam. W końcu mogę się wyluzować z przyjaciółmi, czy nie? Jestem żywym człowiekiem i mogę mieć własne zainteresowania. W porządku, kochanie, mruknął Arnold. Odpocznij sobie. Ja idę do pracy. Udanej podróży. Carina skinęła głową i z lekkim jękiem oparła się na poduszkach. Dzień Arnolda upłynął jak zwykle w biznesowym zgiełku. Po południu udało mu się znaleźć czas, by coś przekąsić. Niespodziewanie w drodze do najbliższej kawiarni natknął się na Weronikę, przyjaciółkę Carini. Cześć, Arnoldzie! Wykrzyknęła Weronika.
Dobrze cię widzieć, co u ciebie? Co u Carini? Nic się nie zmieniło od wczoraj, uśmiechnął się Arnold. Ale ty masz się coraz lepiej. No właśnie. Zaśmiała się Weronika. Szkoda tylko, że z roku na rok kosztuje coraz więcej. Europejskie kosmetyczki działają cuda. Tak, słyszałam, że niedawno wróciłaś z Europy. Ach, kobieta uśmiechnęła się radośnie. A więc wieści dotarły i do ciebie? Słuchaj, może spotkamy się kiedyś wieczorem, pogadamy. Nie widziałam Carini od wieków. Uśmiech zniknął z twarzy Arnolda. Sto lat. Myślałem, że widziałeś ją niedawno. W dodatku dałeś Carinie drogie perfumy, które przywiozłeś z zagranicy. Niemożliwe. Jakie perfumy? Dopiero wróciłem do miasta dziś rano i jeszcze nie miałem okazji nikogo poznać. Kiedy wróciłem z Europy, pojechałem prosto do mojej mamy, która mieszka w moim regionie. Arnold zmarszczył brwi. Dobrze, Weronika, miło było cię widzieć. Spotkamy się któregoś wieczoru? Jak najbardziej. Arnold pospiesznie pożegnał się z obsesyjną przyjaciółką żony i wrócił do biura, gdyż nie miał apetytu. Po namyśle zadzwonił do Stanisława, męża Łucji, kolejnej przyjaciółki Carini. Witaj, Stanisławie, wczoraj Carina wyszła z koleżankami i zapomniała gdzieś torebki. Zapytaj Luci, czy ją widziała. Chodź, Arnoldzie, odpowiedział Stanisław. Lucja mieszka w wiosce z matką od dwóch miesięcy. Zostanie tam aż do porodu. Słyszałeś, że spodziewamy się córki, prawda? Tak. Gratulacje. Coś musiało mi się pomylić. Carina musiała spotykać się z Marią, a nie z Lucią. Marią? Nie, to niemożliwe. Lucy powiedziała mi, że jest na wakacjach w Turcji. Leci tam ze swoim nowym chłopakiem. Wczoraj wysłała Luci zdjęcia, chwaląc się swoim jachtem. Arnold odłożył słuchawkę i wpatrywał się pustym wzrokiem w ścianę. A więc Carina go okłamała. Nie spotkała się z przyjaciółmi. Ale gdzie w takim razie była? Konstantin, jego prawnik, wszedł do biura Arnolda. O, jesteś tutaj? Myślałem, że jesteś na lunchu. Naprawdę potrzebuję twojej rady. Tak. O co chodzi? Arnold ożywił się. Mamy kłopoty. I jeszcze nie wiem, co z tym zrobić. Tego wieczoru, kiedy Arnold wrócił do domu, zadzwonił do Carini i powiedział jej, że czeka ich poważna rozmowa. Czy coś się stało? Carine spojrzała na męża niewinnym wzrokiem.
Tak, mam poważne kłopoty. Moja firma ma nalot. Jeśli nie zdołam się obronić, ty i ja będziemy zrujnowani. Arnoldzie, co ty na to? Dlaczego jesteś zaskoczony? To jest biznes, a zasady są surowe. Tak czy inaczej, poproszę cię, żebyś na chwilę wyszedł. Czułbym się lepiej, gdybyś był bezpieczny. Na przykład wakacje nad morzem, tylko na kilka miesięcy. Arnoldzie, ale czy to naprawdę takie poważne? Tak, kochanie. A więc pojedziesz? Oczywiście. Carina przytuliła się do męża, przyciskając się do niego całym ciałem. Tylko obiecaj, że wszystko będzie dobrze. Obiecuję, przytaknął Arnold, wdychając zapach jej włosów. Tydzień później Carina poleciała nad morze, a Arnold został w mieście, by w pełni poświęcić się sprawom biznesowym. Przez pierwsze tygodnie Carina po prostu cieszyła się wakacjami, morzem i cudowną pogodą, ale dopiero gdy skończyły jej się pieniądze, zaczęła dzwonić do męża. Z jakiegoś powodu Arnold nie odbierał telefonu, więc wybrała numer Konstantina. Konstantin, nie mogę się dodzwonić do Arnolda. Co się dzieje? Karine, przepraszam, ale czy ty nic nie wiesz? Nie, w głosie kobiety słychać było autentyczny niepokój. Zaraz, ale jak mogłaś? Jesteś żoną Arnolda, powinnaś z nim być. Co się stało? Carina już niepowstrzymywana, krzyknęła. Twoja firma została odebrana Arnoldowi, a on sam został pobity na miazgę. Jest w ciężkim stanie w szpitalu. Chodź, on bardzo cię potrzebuje. Nie może wstać i potrzebuje opiekuna. Carina wręcz zakrztusiła się z oburzenia. Konstantin, co ty mówisz? Przyjdź i sam zobacz. Dobrze, przyjadę, odpowiedziała Carina i rozłączyła połączenie. A potem długo szlochała na łóżku w pokoju hotelowym, użalając się nie nad Arnoldem, ale nad sobą. Ostatnią rzeczą, jakiej pragnęła, było zostać opiekunką swojego niepełnosprawnego męża, który również był żebrakiem. Nagle ktoś dotknął jej ramienia. Carina odwróciła się i zobaczyła Timura, swojego kochanka, z którym spotykała się od sześciu miesięcy. Kilka dni po tym, jak Carina pojechała nad morze, dołączył do niej i świetnie się razem bawili, żartując z łatwowiernego Arnolda. W końcu oboje żyli za jego pieniądze, a Timur był z tego całkiem zadowolony. Teraz ich piękne życie dobiegło końca, a Carina nie mogła powstrzymać łez. Timur, kochanie, jak dobrze, że przyjechałeś. A ja mam złe wieści.
Krztusząc się, zaczęła opowiadać swojemu ko o tym, co się stało, a on zmarszczył swoje pięknie ukształtowane brwi. Pójdziesz do niego? Nie, nie pójdę. Nie chcę cię zostawiać. Tak bardzo cię kocham. Carina naprawdę tak czuła. Od dawna nie czuła tego do Arnolda. Namiętność do męża minęła, a życie rodzinne wydało się Carinie nudne i szare. Gotowanie, sprzątanie i inne obowiązki domowe szybko porzuciła i zaczęła szukać przygód na boku. Przed Timurem miała kilku mężczyzn, ale wszystkie te spotkania nie były poważne. Kilka potajemnych randek wystarczyło jej do dobrej zabawy. Carina chętnie przyjmowała od nich prezenty i szybko zapominała, porwana przez kogoś innego. Z Timurem wszystko było inne. Spotkali się w towarzystwie wspólnych znajomych, gdzie Carina przyszła bez męża. Arnold, jak zawsze, był w podróży służbowej, a Carina przyszła na przyjęcie urodzinowe jednego z jej przyjaciół. Arnoldzie, zostałam zaproszona na imprezę, powiedziała do męża. Dasz mi pieniądze na prezent? Dobrze, odpowiedział mąż. Tylko wieczorem wróć do domu taksówką. A kiedy tam dotrzesz, koniecznie zadzwoń, żebym wiedział, że wszystko w porządku. Obiecuję. Carina odpowiedziała i uśmiechnęła się. Wolność sprawiła, że zakręciło jej się w głowie i znów poczuła się jak młoda wietrzna dziewczyna, zdolna do wszelkiego rodzaju psot. Jej przyjaciółka obchodziła urodziny w domu, a impreza była w pełnym rozkwicie, gdy Tymur dołączył do imprezy. Carina spojrzała na śniado przystojnego mężczyznę i zdała sobie sprawę, że się zgubiła. Przez cały wieczór nie odrywała od niego wzroku, a kiedy poszła do łazienki, aby odświeżyć się pod zimną wodą, poczuła silne dłonie mężczyzny na swojej talii. Tymur obrócił ją gwałtownie i przyciągnął do siebie. Carina sapnęła z rozkoszy. Nikt nigdy nie traktował jej w ten sposób. I wtedy doszło do ich pierwszej intymności. Od tego czasu, za każdym razem, gdy Tymur ją kusił, ona, zapominając o wszystkim, uciekała na randkę, poddając się jego nieokiełznanej namiętności. Carina chętnie płaciła za wszystkie pragnienia i kaprysy Timura, a on nie wahał się wykorzystać jej przychylności. Teraz westchnęła gorzko, obserwując tego przystojnego mężczyznę marszczącego brwi i milczącego. W końcu powiedział do niej. Umowa jest taka.
Musisz wrócić do domu i natychmiast się z nim rozwieść. W każdym razie dostaniesz coś w podziale majątku. A potem zobaczymy, co dalej. W porządku. Przytaknęła i przycisnęła się do mężczyzny. Ożenisz się ze mną? Naprawdę chcę. Ożenię się, odpowiedział Tymur. Ale najpierw się rozwiedź. Tymur, mam dla ciebie jeszcze jedną wiadomość. Jaką? Chyba jestem w ciąży. Wkrótce zostaniesz ojcem. Jesteś pewna, że to ja jestem ojcem, a nie twój mąż? Tak. Jesteśmy tu od ponad miesiąca. Prowadzę kalendarz i jestem pewna wszystkiego. Nie cieszysz się? Jestem taka szczęśliwa. Tymur przytulił i pocałował Carinę. To wszystko jest takie niespodziewane. Tak położyła głowę na jego ramieniu dla mnie też. Kilka dni później Carina wróciła do domu i zamarła na progu pokoju, widząc Arnolda leżącego w łóżku. Nieopodal na szafce nocnej leżały lekarstwa, bandaże. Karine, moja kochana, powiedział z trudem Arnold. Jak się cieszę, że wróciłaś. Tak źle się bez ciebie czuję i tak bardzo potrzebuję twojej pomocy. Widzisz, jestem zupełnie bezradny. Lekarze mówią, że już nigdy nie będę mógł chodzić ani nawet siedzieć. Zatrudniłam pielęgniarkę, która przychodzi trzy razy dziennie. Ale to jest drogie i nie stać mnie, żeby jej płacić. Przykro mi, Arnoldzie. Mruknęła Carina. Ale chcę złożyć pozew o rozwód. Zdajesz sobie sprawę, że nie mogę być twoją opiekunką. Jestem za młoda i chcę żyć. Poza tym spodziewam się dziecka. Czego? Arnold wręcz zbladł z podniecenia. Karine, ale to nie może być prawda. Od dawna byłam zakochana w innym mężczyźnie, a ty byłeś tak obojętny, że nawet tego nie zauważyłeś. Mój Tymur nie jest taki jak ty. On mnie kocha i cały czas to udowadnia. Karyno, jak to możliwe? W oczach Arnolda pojawiły się łzy. Mamy rodzinę, a ja cię potrzebuję. A ja ciebie nie potrzebuję. Odpowiedziała kobieta i zaczęła pakować swoje rzeczy. Jutro złożę pozew o rozwód. Jak rozumiem, straciłeś firmę, ale mieszkanie trzeba będzie podzielić na pół. To się nie uda, odparł Arnold. Zawsze należało do mnie, bo odziedziczyłem je po rodzicach. Więc przykro mi. Och, na litość boską. Mogę żyć bez ciebie. Poza tym, nie jesteś mi teraz potrzebny.
Więc żegnaj, kochanie. Każdy z nas ma swoją drogę. Carina zapakowała swoje rzeczy do torby i wyszła, a Arnold leżał, patrząc na nią z tęsknotą. Wkrótce po tych wydarzeniach nastąpił rozwód. Poszło zaskakująco łatwo i szybko. Tylko Tymur był niezadowolony, że Carina nic nie dostała. Co więcej, zamieszkała z nim i wprowadziła się do jego kawalerki, chociaż on był temu przeciwny. Ale sam obiecałeś, że się ze mną ożenisz. Powiedziała do niego, nie rozumiejąc niezadowolenia swojego kochanka. Obiecać nie znaczy poślubić, uśmiechnął się. I tak naprawdę liczyłem na to, że wyrzucisz męża na ulicę, a sama zostaniesz w jego mieszkaniu. A ostatnią rzeczą, jakiej pragnąłem, było przyjęcie cię tutaj, u mnie. Daj spokój, Tymur, nie bądź kapryśny, proszę. Bardzo cię kocham i wkrótce będziemy mieli prawdziwą rodzinę. Nie rozśmieszaj mnie, odpowiedział Tymur. Jaką rodzinę, o czym ty mówisz? Nie chcę żadnej rodziny. Lubię wolność. A jeśli myślisz, że mam cię tylko dla siebie, to głęboko się mylisz. Tymur, ale co ja mam zrobić? Pakuj swoje rzeczy i wynoś się stąd. Znoszę cię od trzech tygodni. Wystarczy. Tymur zaczął wyrzucać jej rzeczy na korytarz. Szlochając, Carina szła ulicą, myśląc o tym, co powinna teraz zrobić, gdy nagle zobaczyła, że niedaleko niej zatrzymał się drogi samochód, z którego wysiadł Arnold, a następnie otworzył drzwi jakiejś dziewczynie. Był zdrowy, doskonale trzymał się na nogach i wyglądał świetnie. Carina wręcz otworzyła usta ze zdumienia. Arnold zawołała do niego. Nie mogę uwierzyć własnym oczom. Wszystko w porządku? Och, to ty, Carine? Przepraszając swoją towarzyszkę, Arnold podszedł do byłej żony. Tak, nic mi nie jest, a ty, jak rozumiem, problemy? Czekaj, ale mówiłaś, że zbankrutowałaś i zostałaś inwalidką. Nie rozumiem. Ty naprawdę nic nie rozumiesz. Podejrzewałam, że mnie zdradzasz, więc musiałam cię sprawdzić. Konstantin mi w tym pomógł. Nie zdałeś testu. Więc nie miałeś żadnych problemów. Miałem, ale je naprawiłem. Teraz wszystko jest w porządku, a moja firma kwitnie. Ale spłatałem ci figla z moją chorobą.
I gdybyś zachowała się jak normalna, kochająca żona, wybaczyłbym ci. Ale teraz jest już za późno, by o tym rozmawiać. Wszyscy mamy własną drogę do przebycia. Czy nie to mi powiedziałeś, kiedy się żegnaliśmy? Więc idź swoją drogą, a ja pójdę swoją. Carina nic nie powiedziała. Po prostu stała i patrzyła, jak Arnold wraca do swojej towarzyszki, obejmuje ją i razem z nią wchodzi do elitarnej restauracji. Po policzkach Carini spłynęły łzy. To ona powinna być na miejscu tej dziewczyny. Po chwili stania Carina opuściła głowę i odeszła. Przeklinała każdego mężczyznę na świecie i użalała się nad sobą. Nie miała nic innego do wyboru.